Jest coś, o czym nikt nie mówi na głos, ale ty to zauważasz. Na ulicach, w barach, w cichych mieszkaniach pod koniec dnia. Mężczyźni znikają. Nie fizycznie, ale emocjonalnie. Chowają serce głęboko w piersi, jak ktoś, kto chowa klejnot, który był już wielokrotnie łamany. Nie wygłaszają przemówień. Nie szukają dramatycznych wyjaśnień. Nie piszą długich, wylewnych postów w mediach społecznościowych. Oni po prostu odsuwają się. Może ty też to poczułeś. Ten moment, w którym głos wewnątrz ciebie mówi: dałem już za dużo. Nie chodzi o rezygnację z miłości. Nie chodzi o chłód. Nie chodzi o bycie zdystansowanym, niewrażliwym czy wykalkulowanym. To ochrona. Ponieważ istnieje rodzaj bólu, który nie krzyczy. Porusza się powoli, cicho. Jak pęknięcie na ścianie, które rośnie każdego dnia, aż pewnego dnia wszystko się wali. Ten ból to ból bycia niewidzialnym, być mężczyzną, który wspiera, który trzyma, który rozwiązuje problemy, który trwa. A mimo to czuć, że to nie ma wagi, nie ma obecności, nie ma wartości. Już tam byłeś, prawda? W tym miejscu, gdzie kochasz jasno i otwarcie, ale spotykasz się z obojętnością, gdzie oddajesz się cały i zdajesz sobie sprawę, że druga osoba jest tam tylko w połowie, gdzie musisz być silny przez cały czas, ponieważ nikt nawet nie wyobraża sobie, że ty też czujesz. Świat patrzy na mężczyznę i widzi konstrukcję, ale wewnątrz tej konstrukcji jest ciało, jest pamięć, jest zmęczenie. Istnieje moment i on nadchodzi dla każdego, w którym po prostu męczysz się próbowaniem udowodnienia, że twoja miłość to miłość. I właśnie wtedy pojawia się cisza. Nie cisza dumy, nie cisza gniewu, ale cisza tego, kto zrozumiał. Zrozumiał, że we współczesnej miłości ten, kto kocha za bardzo, jest postrzegany jako słaby, że obecność stała się przesadą, że stałość stała się zwykłą dostępnością, że troska stała się oznaką desperacji. I mężczyzna uczy się, even nie chcąc się uczyć. Im więcej oferuje, tym mniej jest widziany. I tu właśnie samotność zaczyna wydawać się pokojem. Nie ta desperacka, pusta, smutna samotność, ale cicha samotność. Samotność, w której na nowo odnajdujesz swój własny głos, swój rytm, swój wewnętrzny czas. Samotność, w której oddychasz bez bycia analizowanym, gdzie istniejesz bez bycia osądzanym, gdzie możesz wreszcie odpocząć od świata. Ludzie z zewnątrz patrzą i mówią, on stał się zimny, zamknął się w sobie, stracił zdolność do kochania.
Ale ten, kto tak mówi, nigdy nie poznał ceny oddania. Prawda jest inna. Nie straciłeś zdolności do kochania. Straciłeś cierpliwość do płytkiej miłości. Nie zamknąłeś serca. Po prostu zabrałeś je z miejsca, w którym było marnowane. I cicho, niemal niezauważalnie dokonałeś wyboru. Zanim pokocham kogoś innego, muszę znów pokochać samego siebie. I dlatego tu jesteś. Spokojny na zewnątrz, w trakcie odbudowy wewnątrz, ale po raz pierwszy od dawna dość świadomy. Pytanie teraz nie brzmi, dlaczego mężczyźni wybierają samotność. Pytanie brzmi, czym stała się współczesna miłość, że samotność wydaje się bezpieczniejsza niż ona? Zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu będziesz wśród pierwszych osób, które otrzymają każdy nowy materiał, który opublikujemy. Miłość w swojej istocie zawsze była spotkaniem. Przestrzenią, w której dwie dusze się rozpoznają i pozwalają sobie zostać. Ale w dzisiejszym świecie to spotkanie stało się rzadkie. Żyjemy w erze, w której wszystko jest szybkie. Rozmowy są szybkie, relacje są szybkie. Pożegnania są niemal automatyczne. Relacji już się nie buduje. One się zdarzają i kończą, zanim nabiorą prawdziwego znaczenia. To tak, jakby istniał zbiorowy lęk przed czuciem zbyt mocno. Przed oddaniem się zbyt mocno. Przed zależnością zbyt mocno. W miejsce oddania wstawiliśmy strategię. W miejsce empatii wstawiliśmy porównywanie. W miejsce obecności wstawiliśmy rozproszenie. Miłość stała się rywalizacją. Kto okaże mniej, kto potrzebuje mniej, kto czuje mniej, a jednocześnie wszyscy chcą poczuć coś prawdziwego. To paradoks, to męcząca gra. A mężczyźni zaczynają to dostrzegać. Szczególnie polski mężczyzna, który nosi głębokie dziedzictwo emocjonalne, tych, którzy wytrzymują, tych, którzy trwają, tych, którzy chowają w piersi to, czego nie potrafią ubrać w słowa. Ale teraz rozgląda się wokół i widzi odwróconą dynamikę. On daje uwagę, a ona czuje się znudzona. On demonstruje stałość, a jest to interpretowane jako brak tajemnicy. On kocha w sposób bezpośredni, a jest to postrzegane jako zbyt łatwe. We współczesnym środowisku miłość stała się przedstawieniem. Stała się sceną, witryną, autoafirmacją. Wszyscy chcą być wybrani. Nieliczni chcą wybierać. Wszyscy chcą być pożądani. Nieliczni chcą pożądać. Wszyscy chcą być kochani. Ale nieliczni chcą kochać naprawdę, ponieważ miłość wymaga ryzyka. Wymaga odsłonięcia się, wymaga stania się wrażliwym. A wrażliwość jest dziś postrzegana jako słabość.
Mężczyzna dostrzega to w milczeniu, obserwuje, czuje, uczy się i powoli przestaje rywalizować. Nie z rezygnacji, ale z trzeźwości osądu. Zdaje sobie sprawę, że nie może dalej próbować się wykazać na polu, na którym nikt tak naprawdę nie jest gotów pozostać. On nie rezygnuje z miłości. On rezygnuje z gry. Ponieważ miłość dla niego to nie spektakl, to cisza, to obecność. To spojrzenie, które mówi: jestem tutaj. A kiedy tego nie znajduje, wycofuje się. Nie po to, by się ukryć, ale by się ocalić. Bo mężczyzna rozumie wartość własnej duszy tylko wtedy, gdy zda sobie sprawę, jak bardzo była ona oddawana ludziom, którzy nie potrafili jej utrzymać. I tu wszystko zaczyna się zmieniać. Mężczyzna, który kocha naprawdę, nie kocha na pół gwizdka. Nie pojawia się tylko wtedy, gdy jest mu wygodnie. Nie działa z wyrachowaniem, ani nie gra, ani nie ma zamiaru manipulować. Kocha z obecnością, z wysiłkiem, ze stałością. Taki mężczyzna istnieje i zawsze istniał. Szczególnie w kulturach takich jak Polska, gdzie dane słowo jest warte tyle, co przysięga i gdzie cisza zawsze niosła więcej znaczenia niż długie przemowy. Ale we współczesnej miłości ten typ mężczyzny przestał być doceniany. To, co kiedyś było postrzegane jako cnota, zaangażowanie, stabilność, stałość, dziś jest interpretowane jako uległość lub desperacja. Jeśli wysyła wiadomość, to dlatego, że jest zbyt zaangażowany. Jeśli okazuje zainteresowanie, mówią, że nie ma innych opcji. Jeśli się poświęca, twierdzą, że jest łatwy. Żyjemy w czasach, w których ten, kto czuje głęboko, jest wyśmiewany, gdzie miłość stała się mierzeniem sił, gdzie więź stała się rywalizacją o to, kto zadzwoni ostatni, i mężczyzna to dostrzega. Nie dlatego, że ktoś mu powiedział, ale dlatego, że czuje to na własnej skórze. Uczy się, że im więcej daje, tym mniej jest ceniony. Im więcej oferuje, tym mniej jest widziany. Im głębiej się angażuje, tym częściej jest odrzucany. Nie chciał się nauczyć tej lekcji. Nie urodził się z tym chłodem. Stał się taki przez ból. Ból próby kochania kogoś, kto chciał być tylko podziwiany. Ból poświęcania się komuś, kto chciał tylko czuć się pożądany. Ból wiary we wzajemność tam, gdzie istniała tylko próżność. I pewnego dnia po prostu się męczy. To nie jest eksplozja. To nie jest głośne zerwanie. To cisza. Mężczyzna, który kiedyś oferował wszystko, zaczyna oferować mniej. Nie z egoizmu, ale dlatego, że nauczył się szanować własne serce. Rozumie, że inwestowanie w kogoś, kto nie potrafi przyjmować, jest jak wlewanie wody do pękniętego kubka. Nic nie zostaje, nic nie zapuszcza korzeni, nic nie rośnie. Patrzy na siebie i pyta, dlaczego wciąż próbuję ratować coś, co nigdy nie widziało we mnie portu? Dlaczego nalegam na kogoś, kto zawsze zostawiał mnie na marginesie?
Zdaje sobie sprawę, że o prawdziwą miłość nie trzeba błagać. Nie trzeba jej zdobywać emocjonalnymi poświęceniami, nie trzeba jej cały czas udowadniać. Miłość, która wymaga, by się pomniejszył, to nie miłość, to konsumpcja. Więc przestaje. Nie dlatego, że przestał czuć, ale dlatego, że w końcu nauczył się wybierać siebie. I ten moment wszystko zmienia, bo od tej pory mężczyzna patrzy na miłość inaczej, nie jako na coś, co musi zdobyć, ale jako na coś, czym warto się dzielić. W ten sposób zaczyna odsuwać się nie od ludzi, ale od więzi, które wyczerpują jego duszę. Był czas, kiedy kochać znaczyło iść ramię w ramię. Dwoje przeciwko światu. Dwie historie spotykające się, by stworzyć wspólny los. W polskiej wyobraźni zawsze było to jasne. Miłość była budową, była pracą, była fundamentem. Nie grą, ale strukturą. Ale coś się głęboko zmieniło. Dziś nikt nie chce być obok kogoś, chcą być ponad. Współczesna miłość przekształciła się w psychologiczną planszę do gry, na której każdy gest jest obliczany, ważony, analizowany. Kto pierwszy wyśle wiadomość, przegrywa. Kto okazuje tęsknotę, jest słaby. Kto się oddaje, jest śmieszny. Ludzie się nie spotykają. Oni się mierzą, nie patrzą na siebie, porównują się. Nie oddają się, chronią się. I każdy trzyma swoje serce jak naładowaną broń, nie po to, by kochać, ale by się bronić. Kiedy mężczyzna podchodzi ze szczerością, nie jest postrzegany jako ktoś gotów budować. Jest postrzegany jako ktoś, kto poczuł pierwszy. A kto czuje pierwszy, w grze współczesnej miłości jest na straconej pozycji. Logika jest prosta i okrutna. Kto mniej potrzebuje, dominuje. Kto mniej czuje, kontroluje. Komu mniej zależy, wygrywa. Ale co wygrywa? Związek to nie pole bitwy, albo nie powinien nim być. Mimo to wielu traktuje miłość jak symboliczną walkę o władzę emocjonalną. Testują, by zobaczyć, jak daleko posunie się druga strona. Wstrzymują czułość, by zobaczyć, czy druga strona będzie błagać. Tworzą dystans, by zobaczyć, czy druga strona wpadnie w desperację. To nie miłość. To manipulacja uczuciowa, która maskuje się jako wolność. A mężczyzna obserwuje to ze zmęczeniem. To nie złość, to nie uraza, to wyczerpanie. Zdaje sobie sprawę, że w tej grze nikt nie wygrywa, bo kiedy jedno wygrywa, oboje przegrywają. Kiedy ktoś się narzuca, ktoś milknie, a cisza w związku to początek emocjonalnej śmierci. Czuję na własnej skórze, że miłość stała się sceną, nie domem. Niekończącym się przedstawieniem, w którym każdy próbuje wyglądać na bardziej niezależnego, silniejszego, chłodniejszego.
Jakby czucie było wadą. Ale tu tkwi paradoks. Wszyscy chcą miłości, ale nikt nie chce być pierwszym, który pokocha. Wszyscy chcą być widziani, ale nikt nie chce się ujawnić. Wszyscy chcą być wybrani, ale nikt nie chce wybierać pierwszy. Dlatego tak wiele historii zaczyna się intensywnie, a kończy pusto. Dlatego tak wiele obietnic rozpada się, zanim stanie się rzeczywistością. Dlatego tak wiele związków kończy się bez rozmowy, bez żałoby, bez pożegnania. Po prostu znikają. Mężczyzna w obliczu tego uczy się czegoś istotnego. Nie ma intymności tam, gdzie jest rywalizacja. Nie ma partnerstwa tam, gdzie jest strach. Nie ma miłości tam, gdzie jest potrzeba udowadniania, że nie potrzebuje się drugiego. Obecność nie kwitnie w defensywie i zaczyna się zastanawiać, czy warto brać udział w grze, w której czucie jest karane? Czy warto walczyć o więź, w której oddanie jest postrzegane jako słabość? Odpowiedź, kiedy przychodzi, jest prosta i głęboka. Nie. Ponieważ miłość to nie pojedynek. To ciche porozumienie między dwojgiem serc, które wybierają, by się nie ranić. A mężczyzna, który to dostrzega, nie staje się zimny, staje się selektywny. On nie zamyka serca, on zamyka dostęp. Od teraz więź jest kontynuowana tylko wtedy, gdy istnieje wzajemność. Żyjemy w erze, w której nic nie trwa, gdzie uczucia są traktowane jak pory roku, przychodzą, ogrzewają, chłodzą i odchodzą. Ale problemem nie jest sama zmiana, bo miłość z natury oddycha, porusza się, przekształca. Problemem jest brak zaangażowania w samą transformację. Dziś obietnica jest składana w intensywności chwili i rozpada się przy pierwszym zderzeniu z rzeczywistością. Ile razy już tego doświadczyłeś? Związek, który zaczyna się, jakby był przeznaczeniem. Jakbyś wreszcie znalazł kogoś, kto rozumie twoją ciszę, twój rytm, twoją istotę. A potem przy pierwszym konflikcie drzwi się zamykają. Przy pierwszym dyskomforcie zapada cisza. Przy pierwszej prośbie o głębię następuje ucieczka. Kłótnia zamienia się w blokadę. Wątpliwość zamienia się w oddalenie. Trudny etap zamienia się w porzucenie. To tak, jakby nikt już nie potrafił trwać. Jakby każda więź była jednorazowa, zastępowalna, tymczasowa. Obecna kultura mówi, że zostanie to uległość, że naleganie to słabość, że podtrzymywanie więzi to strata czasu. Ale to kłamstwo ubrane w nowoczesność. To się nie nazywa wolność. To strach. Strach przed czuciem zbyt mocno. Strach przed byciem widzianym. Strach przed potrzebowaniem. A więc zromantyzowano akt odchodzenia. Zamieniono ucieczkę w dojrzałość. Nazwano miłością własną to, co w rzeczywistości jest niezdolnością do budowania relacji. Już to zauważyłeś.
Już doświadczyłeś ciężaru konieczności odbudowywania wszystkiego od zera wielokrotnie. Uczyć się ciała, spojrzenia, oddechu, nastroju, historii kogoś, by potem musieć wymazać wszystko z pamięci, jakby to było niczym. I ten proces wyczerpuje w sposób, o którym się nie mówi. To nie tylko zmęczenie, to rodzaj wewnętrznej erozji. Kiedy mężczyzna przechodzi przez to wielokrotnie, zaczyna zdawać sobie sprawę, że jest taki punkt, w którym nie chodzi już o kolejną szansę. Chodzi o emocjonalne przetrwanie. Nie zamyka się z powodu chłodu. Zamyka się, by nie zostać ponownie roztrzaskanym. Odkrywa coś, czego nikt mu nie powiedział. Ludzkie serce to nie maszyna. Nie zostało stworzone do nieskończonych nowych początków. Każde pożegnanie ma swoją cenę. Każda odbudowa pozostawia po sobie fragmenty. Więc robi coś, co świat źle interpretuje. Wraca do siebie. Ponieważ zdaje sobie sprawę, że jedyne miejsce, którego nie opuści, to jego własna cisza, jego własne ciało, jego własny umysł, jego własny wewnętrzny dom. A kiedy wybiera pozostanie ze sobą, to nie jest izolacja, to nie jest odwrót, to nie jest rezygnacja. To strategiczne wycofanie, by się zregenerować, by odzyskać równowagę, by znów poczuć własny oddech bez konieczności odgrywania siły, humoru, pewności siebie czy lekkości, by kogoś zadowolić. Rozumie, że jeśli związek wymaga, by się zgubił, aby trwać, to nie jest to miłość. To emocjonalne poświęcenie przebrane za romans. I w tej jasności umysłu coś zaczyna się zmieniać. Mężczyzna, który kiedyś oddawał się bez granic, zaczyna wybierać. Nie dlatego, że czuje mniej, ale dlatego, że nauczył się czuć z rozeznaniem. On nie ucieka przed miłością, ucieka przed niestabilnością, która zniszczyła go od środka. A cisza, która się z tego rodzi, nie jest pusta, jest uzdrowieniem. Nadchodzi moment, w którym mężczyzna po prostu milknie. Nie z rezygnacji, nie z urazy, ale dlatego, że w końcu zdaje sobie sprawę, że hałas wokół niego nigdy nie pozwolił mu usłyszeć własnego głosu. Świat wymagał od niego, by był silny, by wszystko rozwiązywał, by był zawsze dostępny, zawsze stanowczy, zawsze pewny. Ale nikt nie zapytał, co czuł. Nikt nie zapytał, ile kosztowało podtrzymywanie tego wszystkiego w środku. Więc cisza przychodzi jak schronienie, nie jak pustka. Cisza nie wymaga, nie ocenia, nie porównuje, nie rozlicza. W ciszy nie musi niczego nikomu udowadniać. Ani być lepszym, ani ciekawszym, ani bardziej pożądanym, ani silniejszym niż jest w rzeczywistości. W ciszy jest po prostu sobą.
I po raz pierwszy czuje rodzaj spokoju, którego nie trzeba wyjaśniać. Spokój braku konieczności rywalizowania. Spokój braku konieczności przekonywania. Spokój braku bycia codziennie testowanym emocjonalnie, ponieważ we współczesnej miłości mężczyzna żyje w niewidzialnej wojnie. Wojnie, która nie pojawia się na twarzy, ale zżera pierś. Wojnie oczekiwań, gier psychologicznych, testów wartości, cichych sporów, gdzie czucie jest podejrzane, gdzie wyrażanie jest słabością, gdzie troska jest niepotrzebna, a kiedy się wycofuje, wszystko się zmienia. Budzi się w ciszy i czuje, że jego własne ciało oddycha inaczej. Umysł zwalnia, klatka piersiowa się rozluźnia. Napięcie, które nosił na barkach, zaczyna opadać. Zdaje sobie sprawę, że samotność to nie pustynia, to świątynia, miejsce, w którym może uporządkować to, co zostało w nim zniszczone. I właśnie w tej wewnętrznej przestrzeni budzi się coś niepodlegającego negocjacjom. Spokój jest wart więcej niż jakikolwiek związek. Bo miłość, która odbiera ci spokój, nie jest miłością. To przebrane przywiązanie, to zamaskowana zależność, to strach przed samotnością ubrany w uczucie. Zdaje sobie sprawę, że aby kochać kogoś bez utraty siebie, trzeba najpierw nauczyć się pozostawać całym, będąc samemu. W ciszy uczy się na nowo oddychać, spać, nie martwiąc się o wiadomości, które nie przychodzą, żyć, nie potrzebując walidacji, czuć, nie prosząc o pozwolenie. I im bardziej odnajduje się w tej przestrzeni, tym jaśniejsze się staje. To nie tak, że nie chce kochać. Po prostu nie będzie już negocjował dla tego swojego spokoju. Rozumie coś, do czego niewielu ma odwagę się przyznać. Spokój to nie luksus. To fundament, to podstawa, to grunt. A każda relacja, która nie szanuje tego gruntu, staje się ruiną, staje się stratą, staje się desperacją przebraną za romans. Tu właśnie mężczyzna się zmienia. Nie w sposób wybuchowy, ale cicho, głęboko, ostatecznie. Spokój, który znalazł, nie jest ucieczką, jest powrotem. Istnieje głębokie nieporozumienie w sposobie, w jaki świat patrzy na męską samotność. Mówią, że samotny mężczyzna to złamany mężczyzna, zimny mężczyzna, mężczyzna, który się poddał. Ale ty wiesz, że to nieprawda. Samotność nie była tym, co cię zraniło. Była tym, co cię uratowało. Bo przed samotnością był hałas, oczekiwania, niekończące się próby bycia wystarczającym, dopasowania się, wypełniania pustek, które nie były twoje. Oddałeś się za bardzo, zgiąłeś się za bardzo, dopasowywałeś się, aż prawie zniknąłeś. A kiedy wszystko się rozpadło, kiedy miłość stała się jednostronnym wysiłkiem, cisza stała się jedynym miejscem, w którym wciąż mogłeś oddychać. To nie była ucieczka, to był powrót. W samotności mężczyzna odnajduje to, co odebrał mu świat. Prawo do istnienia bez konieczności tłumaczenia się, To w tej przestrzeni serce zwalnia, umysł się wyrównuje. Ból przestaje być otwartą raną i zaczyna przekształcać się w zrozumienie. W samotności uczysz się na nowo słyszeć swój własny głos. Nie głos pragnienia bycia akceptowanym, nie głos strachu przed odrzuceniem, nie głos ego, które chce coś udowodnić światu, ale głos, który mówi: jestem tutaj i istnieję, nawet gdy nikt mnie nie widzi. Samotność leczy, ponieważ nie wymaga występu, nie wymaga wysiłku, nie stawia cię w ciągłej rywalizacji. Ona po prostu robi miejsce, by czuć, by akceptować, by się odbudować. I im dłużej trwasz w tej ciszy, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że nie jest ona pusta. Jest święta. To w niej oczyszczasz serce z tego, co je zraniło. To w niej na nowo definiujesz granice. To w niej przestajesz mylić miłość z potrzebą, namiętność z zależnością, przywiązanie z połączeniem. Nie izolujesz się od miłości. Przygotowujesz się, by rozpoznać prawdziwą miłość, gdy zapuka do twoich drzwi. Bo teraz wiesz, miłość to nie niepokój, to nie rywalizacja, to nie test, to nie gra. Miłość to obecność, to spokój, to ekspansja. I tylko mężczyzna, który już odnalazł spokój w sobie, jest w stanie przyjąć ten rodzaj miłości bez strachu przed utratą siebie. Samotność to nie pustynia. To miejsce powrotu do centrum. Mężczyzna, który w niej odpoczywa, nie staje się zimny. Staje się cały. Prawda jest taka, że mężczyzna nie urodził się, by iść sam. Zawsze pragnął mieć kogoś u boku. Kogoś, z kim mógłby dzielić ciężar świata, cichą noc, zapach porannej kawy. Ale nauczył się poprzez upadki, że są ceny, których nie warto płacić. Utrata samego siebie, by nie być samemu, to jedna z tych cen. Już widział, co się dzieje, gdy oddaje się komuś, kto nie potrafi strzec tego, co otrzymuje. Już poczuł na własnej skórze zużycie miłości tam, gdzie miłość nie znajduje odwzajemnienia. Już posmakował zmęczenia próbami bycia wystarczającym dla kogoś, kto nigdy nie potrafił docenić obecności. Nie odizolował się, bo zrezygnował z miłości. Odizolował się, bo dojrzał. Samotność dla niego to nie pustynia, to schronienie. To tam się odbudowuje. To tam serce wraca do właściwego rytmu. To tam na nowo uczy się być w pełni ze sobą. A kiedy mężczyzna w końcu doświadcza tego spokoju, spokoju, który nie wymaga, by się ukrywał, by się pomniejszał, by był kimś innym, rozumie coś, czego wcześniej nikt nie wyjaśnił. Spokój jest wart więcej niż towarzystwo.
Dlatego wybiera czekanie. Nie dlatego, że jest zamknięty, ale dlatego, że jest uważny. Odda się ponownie tylko tam, gdzie będzie spokój w głosie, troska w spojrzeniu, dojrzałość w gestach, gdzie cisza między dwojgiem ludzi nie będzie krępująca, ale będzie domem, gdzie miłość nie będzie rywalizacją, ale odpoczynkiem. A kiedy ta kobieta nadejdzie, bo pewnego dnia nadejdzie, on pokocha bez strachu, z obecnością, ze stałością, z tą pewnością, której nie trzeba ogłaszać, bo miłość, gdy jest prawdziwa, nie hałasuje, ona oddycha. Samotność mężczyzny to nie porzucenie świata. To most do miłości, której jeszcze nie znalazł, ale którą teraz potrafi rozpoznać.